Pozwól, że się za ciebie pomodlę. <laughs> Dobry Boże, dobry Boże. O, jak jesteś dobry, jak jesteś dobry. Dziękuję Ci za tego brata, za tę siostrę, za to, jak stwarzasz, jak podtrzymujesz przy życiu. Panie, i dziękuję Ci, że Twoją wolą nie jest dla niej, dla niego, żeby tylko egzystować, ale masz powołanie. Masz powołanie, Panie, masz misję, masz życie w obfitości. Oria Sante Shehira Lacha Santere. Panie, błogosławię. Błogosławię Cię i uwielbiam w życiu tej osoby. Kora Hassantere. Dziękuję Ci za dar życia w Chrystusie. Jeżeli, bracie, siostro, jeżeli jeszcze nigdy w życiu nie zaprosiłeś, nie zaprosiłaś tak po prostu szczerze z serca Jezusa do swojego życia, to zrób to teraz ze mną. To nie jest magiczna formuła. To jest miejsce szczerego wylania serca przed Panem i powiedzenia Mu takiego opuszczenia gardy. Powiedzenia: Jezu, ja nie chcę sam, nie chcę sama się zbawiać, żyć, o własnych uczynkach wchodzić do nieba. Chcę przyjąć dar, chcę przyjąć łaskę, zbawienie, więc jak chcesz, powtarzaj za mną. Panie Jezu, Synu Boży, wierzę, że oddałeś życie na krzyżu za mnie. Że z miłości do mnie oddałeś swoje życie za mnie i za moje grzechy. Za wszystko to, co złe, co mnie oddzielało od Boga. Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość. Bądź moim Zbawicielem. Bądź moim Panem, moim przyjacielem. Dziękuję Ci, że prowadzisz mnie do Ojca, że prowadzisz mnie do domu. I proszę Cię, napełnij mnie Twoim duchem, tak jak obiecałeś, że to zrobisz. Amen. Amen. I ja się będę modlił teraz jeszcze o napełnienie duchem, tak? Według woli Jezusa. Saria Santeresia. Dziękuję Ci, Jezu. O, Twoje źródło łaski jest obfite. Źródło łaski w Tobie jest obfite. Jesteś pełen łaski. Maryjo, pełna łaski. Niepokalana, proszę Cię, módl się za nami o tę otwartość, o tę pokorę, o głód do przyjmowania łaski, przyjmowania Ducha Świętego. Duchu Święty, o, przyjdź.
W mocy przyjdź i odnów w dziecięctwie Bożym tego brata mojego, tę siostrę. Odnów ją. Niech powstaną oschłe kości, niech się obleką w mięśnie, niech się obleką w ścięgno, w ciało. Niech powstaną na nowo. W Twojej mocy, Duchu Święty, Ty podniosłeś Chrystusa z martwych. Ty masz moc podnosić nas z naszych grobów. Masz moc przywracać życie, przywracać zdrowie. Ty masz moc uwalniać. W imię Jezusa niech wszelkie kajdany, wszelkie pęta zostaną rozwiązane. Wszelkie kajdany, wszelkie kłamstwo z Twojego życia niech zostanie usunięte. Wszelkie kłamstwo na Twój temat niech zostanie wykorzenione mocą Chrystusa, mocą imienia Jezus, przez krzyż naszego Pana. Duchu Święty, napełniaj, napełniaj, napełniaj. Duchu Święty, napełniaj, napełniaj, napełniaj Twoją łaską tę osobę. Napełniaj, Duchu Święty, według hojności Chrystusa, według miary obfitości, która jest w Chrystusie. Niech się przelewa, niech się przelewa, niech się przelewa. Ja wołam o namaszczenie, o namaszczenie przebudzenia, namaszczenie przełomu w życiu tej osoby. Panie, przyjdź swoimi darami, z otwartymi oczyma duchowymi, żeby widzieć rzeczywistość duchową, widzieć rzeczy takie, jakimi są. Otwarte oczy, otwarte oczy w imieniu Jezusa, otwarte oczy duchowe. I pełnia wolności, pełnia wolności. Panie, Ty powołałeś te osoby do świętości, do świętości, do wolności od grzechu. Tak, Ty przychodzisz z miłosierdziem, podnosisz za każdym razem, ale chcesz dawać wolność od więzów, wolność od grzechu. Więc nie bój się. Przyjdź do Pana i zaprosić Go w każde miejsce, w każde miejsce. Kontynuuj tę modlitwę, kontynuuj. Łaska w Chrystusie jest ogromna, jest niezmierzona. Więc módl się dalej, módl się dalej, a ja Cię błogosławię. Och, Panie, przyjdź z radością, przyjdź z radością tej osoby. Tak, bo jest radość dla tego dziecka Bożego. W domu Ojca jest radość, w domu Ojca. Ja Cię błogosławię jeszcze, tak, bo jesteś synem, bo jesteś córką, jesteś synem, jesteś córką i jest miejsce dla Ciebie w domu Ojca. Jest miejsce w domu Ojca, w domu Ojca. O, nic ani nikt nie może Cię oddzielić od miłości Boga. Nikt ani nic nie może Cię wygnać z domu Ojca. Tam jest Twoje miejsce, bo Chrystus za Ciebie oddał życie. Bo jesteś przybranym synem, przybraną córką, kimś nowym w Chrystusie. Tak.
I Ojciec przez Jezusa chce Ci udzielać swojego autorytetu. Autorytetu, aby stąpać po wężach, skorpionach. Autorytetu nad całą potęgą nieprzyjaciela. W imieniu Jezus. Nie Twoją mocą, nie Twoją świętością, ale z łaski. Tak? Kiedy przyjmujesz życie Chrystusa, kiedy żyjesz w posłuszeństwie pod mocną ręką Boga, to spoczywa na Tobie ten autorytet, który miał Chrystus, który jest w Chrystusie teraz. A Chrystus zasiada po prawicy Ojca. I tam jest Twoje miejsce, tam jest nasze miejsce. Panie, przyjdź z radością, <laughs> przyjdź z radością do tego brata mojego, do tej siostry. Tak. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. Taka jest wola Boża. Panie, to jest możliwe w Tobie. Lekkość, radość i pokój, nawet pośród prześladowań. Nawet pośród prześladowań. Panie, bądź uwielbiony. Bądź uwielbiony. Ja się też modlę dla Ciebie o braci i siostry w wierze, o wspólnotę, abyś szukał, szukała, abyś znalazł to miejsce wzrostu. Miejsce wzrostu, miejsce wzrastania, miejsce przemiany umysłu, odnawiania się codziennie umysłu. Modlitwy są ważne, modlitwy przynoszą przełom, ale ważniejsze jest codzienne odnawianie się. Codziennie jak wstajesz rano, mów: jestem synem Boga, jestem córką, mam życie Chrystusa, życie z łaski. Nie jestem niewolnikiem grzechu, niewolnikiem mojej przeszłości. Tak? I mów, mów te dobre rzeczy, które o Tobie mówi Bóg, które są w Słowie Bożym. Mów, bo z wiary, ze słuchania rodzi się wiara. Z tego, co mówimy, co słyszymy, rodzi się wiara. Twoje słowa, one będą przemieniały też i Twój umysł, i będą wpływały na Twoje serce, które będzie poddane Słowu Bożemu. Będzie poddane, nasiąknięte Słowem Bożym, przemienione. Będzie sercem z ciała, bo już jest sercem z ciała, ale tam dla Pana jest jeszcze więcej i więcej, i więcej, i więcej. O Panie, bądź uwielbiony. Niech przyjdzie Twoje uzdrowienie, Panie. Uzdrowienie z wszelkiej choroby mentalnej, z wszelkiej choroby fizycznej. Uzdrowienie. W krzyżu Chrystusa, w ranach Chrystusa. Panie, jest wielka łaska, strumień łaski w Tobie. Chcemy ją przyjmować, jak bardzo Ty pragniesz, żebyśmy przyjmowali Twoją łaskę. Żebyśmy się nie krępowali, żeby nasze modlitwy były wielkie. <laughs> Bo Panie, są wielkie plany Twoje dla Twojego Kościoła, dla wierzących. Chwała Tobie, o Najwyższy. Chwała Tobie, Baranku. Chwała Tobie. Och, Panie, dzięki Ci, dzięki Ci. Kontynuuj tę modlitwę, jeśli chcesz. Kontynuuj. Błogosławię Cię.